Witam Was serdecznie, z wami tutaj Pawlak Reksio Official. Zapraszam do oglądania mojego osiedla i proszę później komentowania dawać. Dajemy, nagrywamy. No osiedla. Tu jest moja piekarnia. Mogę wam proszenie, zrobię troszkę. O.
Ale to skręcamy już. Nie dalej. A tu jest lasek, mój kochany.
A ja wam żegnam się już. Teraz Pawlak Paragon Reksio Official. Przepraszam, nie Pawlak Paragon, tylko Pawlak Reksio Official. Zapraszam milutko do oglądania. Wy was Pawlak Reksio Official. Pytacie mnie wszyscy, skąd się ta krzywa na moim kanale. Krzywa się tak o. Paweł się o mojego imienia, a Reksio od mojego nazwiska. Official sobie wymyśliłem. Pozdrawiam wszystkich skończonych, którzy mi dają supy. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów niemieckich, polskich, angielskich, ruskich. Pozdrawiam wszystkich skończonych tutaj na moim kanale. I co wam powiem, no. Kiczat! I teraz was pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, Bambino. Co jeszcze powiedzieć? Mam. Jest fajnie, miło. Sobie też się oboczywam teraz na krylu. Będę miał kryla, zaraz oboczywam teraz. Do godziny 18 jestem. 18, może to dzisiaj wrzucę te filmiki, to mam na telefonie, albo jutro. Ja nie, to środę wrzucę. I dajcie łapki w górę, łapeczki i supy, piki. Trzymajcie się, Bambino.
No i, ale nie na tej. Kurwa, widzisz? Pierdoliłem sobie rękę. Co robić? Ale chuj no chuj. Ładnie wyglądają te.
Mhm.
Zestaw grillowy to jest schab, karkówka. No który to karkówka, który to schab?
To jest schab, a to karkówka.
No. A potem poznajesz?
Po grubości.
No trochę jaśniejszy schab jest jaśniejszy.
Po tłości. Tak.
Karkówka trochę ciemniejsza mięso.
Dobrze cię widzieć.
Chcesz połączyć studia z pracą i pasją? Zapisz się do Wyższej Szkoły Ekonomicznej w Białymstoku. Oferujemy atrakcyjne kierunki: ekonomia, informatyka stosowana, bezpieczeństwo i higiena pracy oraz nowość, kierunki prawno-finansowy. Ucz się od praktyków. Wysokie stypendia. Gdzie? Tylko w WSE. Białystok Zwycięstwa 14/3. Ale cena walni tylko w tę sobotę. Orzeszki ziemne 33% taniej. 4,99 za 500 gramów.
Próbowałeś? Dobre tamto zejdź.
Ty próbuj, nie jadłem jeszcze.
Ja nie będę próbował na razie, bo ja na razie jestem zajęty.
Tysiące myśli przed oczami twoja twarz. Nie mogę jeść i nie mogę
Na stałe? No czego spróbujemy jeszcze? To już możesz proponować. A jeszcze nie jest tak źle. Dobra, to muszę ściągać, bo spali się. A czyj to widelec tu leży? Masz, przykrywaj.
Sponsorem programu był wydawca miejskiego portalu informacyjnego www.24.pl. Sponsorem programu był właściciel kwiaciarni Stokrotka przy Alei Wojska Polskiego w Oferujący m.in. usługę 85 650 20 38. Nasz profil na Facebooku Jakim Auto. Jakim Auto. Profesjonalna i kompleksowa obsługa Twojego auta.
Rączki umyję.
To była reklama. Ogłoszenie wydawcy. 24. urodziny Radia Jad. Niedziela, 11 lipca, start godzina 10. Kompleks hotelowy nad Zalewem w Wasilkowie. Wstęp jest wolny. Wydarzenie będziemy relacjonować na antenie. Gościem specjalnym 24. urodzin Radia Jad będzie Janusz.
To raczej nie pojutrze. Bo wtedy kłócą się, który więcej trzeci, który mniej.
Bo to na 100% Piotrek więcej. Piotrek dokładny, a Paweł?
Ale Paweł upomina.
A Paweł, kurwa, wiesz, po chuj ty to robisz.
Tylko upomina się.